Witajcie serdecznie. Ten krótki film przygotowaliśmy z myślą o osobach zainteresowanych udziałem w konkursie Energia i Klimat. Ma on pomóc zapoznać się z najważniejszymi informacjami dotyczącymi konkursu. Zaczynajmy! Czego dotyczy konkurs Energia i Klimat? Celem konkursu Energia i Klimat jest zaprezentowanie uczniom, w jaki sposób sektor energetyczny oddziałuje na klimat Ziemi, zainteresowanie ich tą tematyką oraz zachęcenie do dbałości o świat, w którym żyją. Dlaczego warto wziąć udział w tym konkursie? Dzięki udziałowi w tym konkursie uczniowie zyskają świadome podejście do ochrony klimatu. Nauczą się wyłapywać fałszywe informacje na tematy związane ze stanem środowiska oraz pozyskiwać informacje prawdziwe. Jeśli dla kogoś to za mało, to dopowiem, że zwycięzcy konkursu mogą liczyć na dodatkowe punkty w procesie rekrutacji do szkół ponadpodstawowych oraz na całkiem niezłe nagrody. Przewidzieliśmy nagrody nie tylko dla uczniów, ale również dla szkół, do których uczęszczają. Dla uczniów przygotowaliśmy bony przeznaczone na zakup sprzętu sportowo-turystycznego o wartości 4, 3 i 2 tysięcy złotych, a dla szkół bony przeznaczone na zakup pomocy dydaktycznych o wartości 3000 złotych. Co musi zrobić uczeń, żeby wygrać? Żeby wygrać, uczeń musi w pierwszej kolejności zapisać się do konkursu, a potem wykazać się wiedzą i bardzo dobrze rozwiązać dwa testy. Przy tym sami stworzyliśmy dla uczniów gotową bazę wymaganej wiedzy. A mianowicie na stronie internetowej konkursu w zakładce Materiały do pobrania za darmo udostępniliśmy kompendium wiedzy o energii i klimacie. Jest to duży zbiór wiedzy, ale nie wszystko jest wymagane. Najważniejsze treści zakreśliliśmy kolorem jasnozielonym, a najistotniejsze zagadnienia wypunktowaliśmy na końcu każdego rozdziału. Żeby jeszcze bardziej ułatwić sprawę, przygotowaliśmy i nadal przygotowujemy kilka filmów, w których zebraliśmy konkursową wiedzę podstawową. Filmy te będą pojawiać się w najbliższym czasie na stronie internetowej konkursu. Opowiem teraz szczegółowo, jak należy zgłosić się do konkursu. Zalecam w pierwszej kolejności przedyskutować chęć udziału w konkursie Energia i Klimat z wybranym nauczycielem, ponieważ musi on wystąpić o zgodę dyrektora szkoły podstawowej na udział w konkursie, zebrać komisję egzaminacyjną i przeprowadzić pierwszy etap konkursu. Zatem wsparcie nauczyciela jest konieczne. Z technicznego punktu widzenia zgłoszenie wygląda następująco. Należy wejść na stronę konkursu. Następnie zjechać suwakiem na dół strony, gdzie znajdują się zarówno regulamin konkursu, jak i karty zgłoszenia do konkursu.
Uczeń powinien wybrać indywidualną kartę zgłoszenia, zapoznać się z nią, wydrukować, wypełnić dane osobowe i przekazać rodzicom lub opiekunom prawnym do weryfikacji podpisu. Należy pamiętać, że akceptacja każdego z zapisów widniejących na tej karcie jest obowiązkowa. Wypełnioną już indywidualną kartę zgłoszenia uczeń dostarcza nauczycielowi, który z kolei zgłasza chęć uczestnictwa ucznia w konkursie dyrektorowi szkoły podstawowej. Jeżeli dyrektor wyrazi zgodę na udział uczniów w konkursie Energia i Klimat, powinien wskazać osobę, która zajmie się przeprowadzeniem pierwszego etapu konkursu na terenie szkoły. Następnie osoba wskazana przez dyrektora placówki zbiera indywidualne karty zgłoszenia, a na ich podstawie wypełnia pobraną ze strony konkursu zbiorczą kartę zgłoszenia, na której podane są dane osoby zgłaszającej, nazwa szkoły oraz kontaktowy adres e-mail. Dalej tworzymy listę uczniów biorących udział w konkursie, a na koniec całość podpisujemy. Zbiorcze karty zgłoszenia należy wysłać drogą elektroniczną do dnia 7 października 2024 roku oraz drogą tradycyjną wraz z indywidualnymi kartami zgłoszenia oraz oświadczeniami, które podpisują wszystkie osoby zaangażowane w organizację konkursu na terenie szkoły. Organizator musi otrzymać te dokumenty najpóźniej do dnia 9 października 2024 roku. Mam nadzieję, że w tym filmie przedstawiliśmy wszystko w sposób klarowny i zachęciliśmy do udziału w konkursie Energia i Klimat. Serdecznie zapraszamy. Organizatorem konkursu Energia i Klimat jest Instytut Fizyki Molekularnej Polskiej Akademii Nauk. Przedsięwzięcie to uzyskało dofinansowanie ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu oraz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.